Chwała Panu, drodzy bracia i siostry. Otwórzmy sobie trzeci rozdział listu do Hebrajczyków, od ósmego wersetu. Nie zatwardzajcie serc waszych, jak podczas buntu w dniu kuszenia na pustyni, gdzie kusili mnie ojcowie wasi i wystawiali na próbę, chociaż oglądali dzieła moje przez czterdzieści lat. Dlatego miałem wstręt do tego pokolenia i powiedziałem, zawsze ich zwodzi serce. Nie poznali też oni dróg moich. Tak iż przysiągłem w gniewie moim, nie wejdą do odpocznienia mego. Baczcie, bracia, żeby nie było czasem w kimś z was złego, niewierzącego serca, które by odpadło od Boga żywego, ale napominajcie jedni drugich każdego dnia, dopóki trwa to, co się nazywa dzisiaj, aby nikt z was nie popadł w zatwardziałość przez oszustwo grzechu. Staliśmy się bowiem współuczestnikami Chrystusa, jeśli tylko aż do końca zachowamy niewzruszenie ufność, jaką mieliśmy na początku. Gdy się powiada dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych jak podczas buntu. Kto to byli ci, którzy usłyszeli, a zbuntowali się? Czy nie ci wszyscy, którzy wyszli z Egiptu pod wodzą Mojżesza? Do kogo to miał wstręt przez czterdzieści lat? Czy nie do tych, którzy zgrzeszyli, a których ciała legły na pustyni? A komu to przysiągł, że nie wejdą do odpocznienia Jego, jeśli nie tym, którzy byli nieposłuszni? Widzimy więc, iż nie mogli wejść z powodu niewiary. Autor listu do Hebrajczyków tutaj wystawia nam za przykład Izraela, którego Bóg wyprowadził z Egiptu. To jest po prostu lekcja też dla nas, żebyśmy tak nie postępowali jak ten Izrael, który co prawda został wybawiony w cudowny sposób, ale w końcu został stracony przez Boga. Został, po prostu zginął, po prostu nie weszli do miejsca, które Bóg im obiecał. I to jest porównane do nas, jak my zostaliśmy wyprowadzeni z tego duchowego Egiptu, którym jest świat. Zostaliśmy wyprowadzeni z tego świata, bo Pan Jezus powiedział, ja was wybrałem z tego świata. My nie należymy do świata. Ale co się działo z tymi ludźmi, którzy wyszli z Egiptu? Oni ciągle tęsknili za Egiptem i chcieli wracać nawet z powrotem do Egiptu, gdy przyszły ciężkie momenty, gdy wędrowali po pustyni. Wiadomo, że wędrówka na pustyni nie jest łatwa.
Pustynia nie jest dobrym miejscem. Tam nic nie rośnie, jest pusto. Ale Bóg ich chciał nauczyć pewnej lekcji, chciał ich wypróbować. Tam jest napisane też w Piśmie Świętym. I my sobie przeczytamy w Starym Testamencie, jak to było. Dlaczego właśnie Izrael zaczął buntować się przeciwko Bogu. Dlaczego się im nie podobało to, że Bóg ich wyprowadził z Egiptu. Dlaczego zaczęli wątpić w to, że Bóg ich doprowadzi do tego miejsca upragnionego, do ziemi obiecanej, która została przedtem wyszpiegowana i została określona jako dobra, jako ziemia, która opływała mlekiem i miodem. Ziemia, w której były owoce. I oni przynieśli, ci właśnie szpiegowie, którzy tam poszli, dwóch niosło kiść winogron na drążku, żeby pokazać właśnie, jaka to jest żyzna ziemia, jak tam dobrze jest. Ale była jedna przeszkoda. Trudno było zdobyć tą ziemię. Tak samo możemy to porównać do naszego chrześcijańskiego życia. Bóg nas wyprowadził z tego duchowego Egiptu. Wyprowadził nas na wolność. Wiadomo, że w Egipcie tam rządził faraon, który przedstawia tutaj szatana. Myśmy kiedyś byli pod władzą szatana, tak jak pisze w liście do Efezjan, że wykonywaliśmy jego polecenia. Byliśmy dziećmi buntu, ale Bóg nas wyprowadził. Znaleźliśmy się na wolności. Ale tutaj znajdujemy się nadal na pustyni, bo ten świat w objawieniu Jana na przykład jest określony jako pustynia, bo żyjemy wśród ludzi, którzy tu inaczej żyją niż naśladowcy Jezusa Chrystusa powinni żyć. I tu jest ciężko, żeby przejść przez to życie. Chciałem właśnie przeczytać kilka wersetów, jak nam apostołowie też mówią o tym, że nie będziemy mieli łatwego życia. Na przykład apostoł Paweł, czytamy w Dziejach Apostolskich w czternastym rozdziale od dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego wersetu takie słowa. Zwiastując dobrą nowinę także temu miastu, pozyskali wielu uczniów i zawrócili do Listry, Ikonium i do Antiochii, utwierdzając dusze uczniów i zachęcając, aby trwali w wierze i mówiąc, że musimy przejść przez wiele ucisków, aby wejść do Królestwa Bożego. Później w liście do Tymoteusza, trzeci rozdział, dwunasty werset, pisze apostoł Paweł. Tak i wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, będą prześladowani. Czytałem to z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej.
Wiemy, że szatan nadal jest na tym świecie. On jest takim uzurpatorem. To nie jest jego prawidłowe dziedzictwo, bo wiemy, że Bóg Ojciec jest królem całego wszechświata, ale on ma władzę do pewnego momentu. Przyjdzie czas, kiedy on będzie związany, kiedy będzie wrzucony do jeziora ognistego. Już więcej nie będzie zwodził narodów. Ale teraz to on może ofiarować różne rzeczy dzieciom Bożym. Tak jak Panu Jezusowi ofiarował na przykład, gdy Pan Jezus był kuszony na pustyni. Powiada, tylko oddaj mi pokłon, a ja ci to oddam wszystko. Pokazał Panu Jezusowi bogactwo tego świata i sławę, co było bardzo nęcące, co było bardzo pociągające. I Pan Jezus mógł w ten sposób uniknąć cierpień, nie pójść na krzyż, na Golgotę, ale On wiedział, że to nie był plan Boży. I tutaj chcę porównać do niektórych ludzi wierzących, do głosicieli Ewangelii, do ewangelistów, którzy posłuchali głosu szatana i zamiast iść drogą krzyżową, drogą wyrzeczenia się, drogą zaparcia się samego siebie, budują sobie tutaj królestwo na tym świecie. Posłuchali szatana, stali się bogatymi, mają prywatne odrzutowce i tak dalej. Widzimy, są tacy ewangeliści, ale Pan Jezus nie poszedł tą drogą. Pan Jezus powiedział, Panu Bogu oddawać masz pokłon. Bo oddanie pokłonu tutaj nie znaczyło tylko pochylenie głowy, ale to oznaczało sprzymierzenie się z szatanem, spełnianie jego woli. On za darmo tego nie dawał Panu Jezusowi, tego całego świata. Chciał właśnie, żeby Pan Jezus współpracował z szatanem. Ale Pan Jezus tego nie uczynił. Chwała Bogu, że my możemy dojść do ziemi obiecanej, do upragnionego nieba. Pan Jezus powiedział, nie troszczcie się, bo idę przygotować wam miejsce, abyście byli tam, gdzie ja jestem. I to jest wspaniałe, że my mamy obiecane, że dojdziemy tam. Ale czy dojdziemy? Tu jest znak zapytania. Czytaliśmy w tym liście do Hebrajczyków, że ci, których wyprowadził Bóg z Egiptu, niestety nie doszli. Tylko młode pokolenie, które tam się narodziło, weszło pod wodzą Jozuego i Kaleba. Bo oni uwierzyli. Ci dwaj wydali świadectwo dobre o ziemi obiecanej. Bo tych dziesięciu szpiegów, było ich w sumie dwunastu, którzy tam poszli, czyli jeden wywiadowca z każdego pokolenia poszedł. Tych dziesięciu mówiło, my nie możemy zdobyć tej ziemi, ponieważ tam są olbrzymowie. My przy nich wyglądaliśmy jak szarańcza, jak mrówki. Nie możemy. I tak samo to możemy porównać do naszego chrześcijańskiego życia, że często szatan przychodzi do nas z niewiarą i mówi, słuchaj, ty masz taki problem duchowy, ty masz taki grzech jeszcze w życiu, ty jego nie możesz pokonać.
To są olbrzymowie na naszej drodze. Ale co apostoł Paweł powiada? Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia w Chrystusie. Ponieważ ten, który jest w nas, jest większy niż ten, który jest na świecie. Chwała Bogu. Jeśli tylko ufamy. Główną przyczyną tego, że Izrael nie wszedł do ziemi obiecanej, była niewiara. Czytaliśmy ten dziewiętnasty werset ostatniego tego rozdziału trzynastego i widzimy więc, że nie mogli wejść z powodu niewiary. Wiadomo, że oni dopuszczali się różnych grzechów, byli nieposłuszni, ale głównym grzechem to była niewiara. Powiedzieli, my nie możemy tam wejść, bo tam są olbrzymowie. Natomiast Jozue i Kaleb mówili, my tam wejdziemy, Bóg jest z nami, nie martwcie się. Ale co się stało? Przeczytajmy sobie, jaka była reakcja Izraela wtedy na to wszystko, co powiedzieli ci wywiadowcy. Przeczytajmy sobie z czwartej Księgi Mojżeszowej, trzynasty rozdział i od dwudziestego trzeciego wersetu. I przybyli aż do doliny Eszkol i ucięli tam gałąź krzewu winnego z jedną kiścią winogron i nieśli ją we dwóch na drążku. Nabrali także nieco jabłek, granatu i fig. Miejsce to zostało nazwane Doliną Eszkol ze względu na kiść winogron, którą synowie izraelscy tam ucięli. Ze zwiadów w tej ziemi powrócili dopiero po czterdziestu dniach. I przyszli do Mojżesza i do Arona i do całego zboru izraelskiego na pustyni Paran, do Kadesz. Zdali sprawę im i całemu zborowi oraz pokazali im płody tej ziemi. I odpowiedzieli mu, mówiąc: przyszliśmy do ziemi, do której nas wyprawiłeś. Ona rzeczywiście opływa w mleko i miód, a to są jej płody. Tylko że mocny jest lud, który mieszka w tej ziemi, a miasta są obwarowane, bardzo wielkie. Widzieliśmy tam także potomków Anaka. Amalekici mieszkają w ziemi Negeb, Hetejczycy, Jebuzejczycy i Amorejczycy w górach, Kananejczycy nad morzem i nad brzegami Jordanu. Kaleb uspokajał lud wzburzony na Mojżesza, mówiąc: gdy wyruszymy na nią, to ją zdobędziemy, gdyż ją przemożemy. Lecz mężowie, którzy poszli z nim, mówili: nie możemy wyruszyć na ten lud, gdyż jest on od nas silniejszy. I rozpuszczali między synami izraelskimi złą wieść o ziemi, którą zbadali, mówiąc: ziemia, przez którą przeszliśmy, aby ją zbadać, to ziemia, która pożera swoich mieszkańców, a wszystek lud, który w niej widzieliśmy, to mężowie rośli. Widzieliśmy też tam olbrzymów, synów Anaka z rodu olbrzymów i wydawaliśmy się sobie w porównaniu z nimi jak szarańcza i takimi też byliśmy w ich oczach.
Wtedy wzburzył się cały zbór i podniósł swój głos i płakał lud tej nocy. I szemrali wszyscy synowie izraelscy przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi i mówił cały zbór do nich: obyśmy byli pomarli w Egipcie, albo na tej pustyni obyśmy pomarli. Po cóż Pan prowadzi nas do tej ziemi, abyśmy padli od miecza, aby nasze żony i dzieci stały się łupem? Czy nie lepiej nam wrócić do Egiptu? I mówili jeden do drugiego: obierzmy sobie wodza i wróćmy do Egiptu. A Mojżesz i Aaron padli na twarz przed całym zgromadzeniem zboru synów izraelskich. A Jozue syn Nuna i Kaleb syn Jefunego spośród tych, którzy zbadali tę ziemię, rozdarli swoje szaty i rzekli do całego zboru izraelskiego: ziemia, przez którą przeszliśmy, aby ją zbadać, jest ziemią bardzo dobrą. Jeżeli Pan ma w nas upodobanie, to wprowadzi nas do tej ziemi i da nam tę ziemię, która opływa w mleko i miód. Tylko nie buntujcie się przeciwko Panu, nie lękajcie się ludu tej ziemi, będą oni naszym pokarmem. Odeszła od nich ich osłona, a Pan jest z nami, nie bójcie się ich. A gdy cały zbór zamierzał ich ukamienować, chwała Pana ukazała się w namiocie zgromadzenia wszystkim synom izraelskim. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: jak długo znieważać mnie będzie ten lud, jak długo nie będą mi wierzyć, pomimo wszystkich znaków, które wśród nich uczyniłem. Wytracę ich zarazą i wygubię ich, a ciebie uczynię ludem większym i silniejszym od nich. Widzimy, do czego doprowadziła niewiara tych ludzi. Oni nie wierzyli słowom Boga, że Bóg ich wprowadzi. Nie wierzyli też słowom Jozuego, który mówił, że tam wyjdziemy, my zdobędziemy tę ziemię, dlatego że oni ufali Bogu. Wiedzieli, że Bóg jest silny, a tamci zapomnieli o tych cudach, które Bóg do tej pory dokonał. Jak ich Bóg wyprowadził z Egiptu? Morze się rozstąpiło, wojsko faraona zatonęło. Widzieli wielki cud. Wtedy już oni się bali, chcieli wracać do Egiptu. Nagle zobaczyli, nastąpiło wielkie wybawienie. I tutaj spotkali się z tym wszystkim. Wystarczyła tylko wiadomość tych właśnie niewiernych wywiadowców i już zaczęli się buntować. Bóg chciał wytracić ich wszystkich. Ale czytamy później dalej, że Mojżesz się wstawił za tym narodem. Powiedział: no Panie, jeśli ich wytracisz, to co powiedzą te narody dookoła nas, że Ty nie mogłeś ich wprowadzić do ziemi obiecanej?
I Bóg w końcu powiedział, odpuściłem na twoje słowo. Dwudziesty werset. Ale co Bóg powiedział dalej? Dwudziesty pierwszy werset. Ale jak ja żyję i jak pełna jest cała ziemia chwały Pana, żaden z tych mężów, którzy widzieli moją chwałę i moje znaki, jakich dokonywałem w Egipcie i na pustyni, a oto już dziesięciokrotnie wystawiali mnie na próbę i nie słuchali mojego głosu, nie zobaczy ziemi, którą przysiągłem ich ojcom. Żaden z tych, którzy mnie znieważyli, jej nie zobaczy. Jednakże sługę mojego Kaleba za to, że inny duch jest w nim i on był mi wierny całkowicie, wprowadzę do ziemi, do której poszedł, i jego potomstwo ją posiądzie. Czytamy później, że oni chcieli już, po tym jak zobaczyli, że znowu chwała Pańska się ukazała, po tym wszystkim, co Bóg powiedział, chcieli iść, chcieli walczyć, ale Mojżesz powiedział, nie chodźcie, bo Bóg nie jest z wami. Wiecie, jeżeli Bóg jest z nami, to wtedy nie mamy się czego bać. Przyjdą ciężkie momenty w naszym życiu. Diabeł będzie chciał nas zniechęcić na naszej drodze. Ale doświadczenia muszą przyjść. Tak jak już czytałem z dzieł apostolskich, że apostołowie, apostoł Paweł po zborach utwierdzali ludzi i przygotowywali ich na cierpienia, na prześladowania. I są też inne miejsca w Piśmie Świętym, które nam mówią o tym, dlaczego my musimy przejść taką drogą. Wiadomo, że nie jest uczeń większy od swego mistrza. Pan Jezus powiedział, jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Żyjemy w takim świecie. Na przykład w liście do Koryntian, w pierwszym liście dziesiątego, dziesiątego rozdziału i trzynastego wersetu czytamy tam takie słowa, które nam dodają otuchy. Dotąd nie przyszło na was pokuszenie, które by przekraczało siły ludzkie. Lecz Bóg jest wierny i nie dopuści, abyście byli kuszeni ponad siły wasze, ale z pokuszeniem da i wyjście, abyście je mogli znieść. Przyjdą trudne momenty. Czasem się nam może wydawać, że pokusy, które mamy, czy jakieś doświadczenia są za ciężkie do zniesienia dla nas. Ale chwała Bogu, że w Nim jest zwycięstwo. Że Pan Jezus dał nam przykład. On powiedział, na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Chwała Panu, że możemy Jemu zaufać. W moim życiu nie było łatwo. Ja przeżywałem takie momenty, mnie śmierć zaglądała w oczy też i wydawało się, że już żył nie będę. Wtedy miałem osiemnaście lat.
Ale Bóg uzdrowił mnie. Także do tej pory żyję, już mam siedemdziesiąt cztery lata. I tutaj też mogłem głosić Ewangelię przez radio. Także otrzymaliśmy listy z dziesięciu krajów, nie tylko z Europy, ale nawet z innych krajów, które są dalej. I Bóg dał mi taką misję. Tutaj On chciał przygotowywać Izraela do misji zdobycia tej ziemi obiecanej. Ale oni nie mogli się nauczyć tej lekcji. I ciągle Bóg powtarzał tę samą lekcję z nimi i oni ciągle nie zdawali egzaminu. Tutaj już, jak przeczytaliśmy, kusili Boga, wystawiali Go na próbę dziesięciokrotnie. Zapominali o cudach, które Bóg uczynił w ich życiu, które zobaczyli, o tym, jak ich cudownie wyprowadził z ziemi egipskiej. I cóż, nie weszli do ziemi obiecanej. Dlatego też to jest dla nas przykładem, abyśmy nie tracili odwagi, ale żebyśmy zawsze ufali Panu. A tak też przede mną ten brat czytał, że Chrystus może nas uwolnić od grzechu. Pan Jezus po to się narodził, aby zbawić lud swój od grzechów ich. Grzech jest bronią szatana. Jeżeli my jesteśmy wolni, to wtedy szatan nie ma do nas prawa. Tak jak Pan Jezus powiedział, że idzie książę tego świata, ale on we mnie nic nie ma. On nic nie mógł znaleźć w Panu Jezusie. Tak samo my możemy być uwolnieni. Napisane jest w Piśmie Świętym, że nawet nasze modlitwy będą wysłuchane wtedy, jeśli będziemy przestrzegać słów Pana Jezusa. Przeczytajmy sobie te słowa z piętnastego rozdziału Ewangelii Jana. To jest siódmy werset. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, stanie się wam. Widzimy, jeżeli słowa Boże mieszkają w nas, jeśli spełniamy Jego przykazania, to wtedy możemy się modlić o cokolwiek, oczywiście o rzeczy, które są zgodnie z wolą Bożą, ale prawdziwy chrześcijanin nie będzie prosił o coś, co jest grzeszne. Oczywiście będziemy prosić o dobre rzeczy. Możemy na przykład modlić się o uzdrowienie, możemy modlić się o wyzwolenie. I w tym piętnastym rozdziale Pan Jezus powiedział nam też: trwajcie we mnie, to jest czwarty werset, trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie.
Ale ci Izraelici zapomnieli, liczyli tylko na swoje siły. Oni nie wierzyli w to, że wejdą do ziemi obiecanej. Pan Jezus tutaj wyraźnie powiedział, że beze mnie nic uczynić nie możecie. Nie możemy wejść do miejsca obiecanego, którym jest niebo. Nie możemy bez Jego pomocy, ale chwała Bogu, że z Jego pomocą możemy przejść wszystko. Tak jak już przeczytałem, apostoł Paweł powiedział, wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia w Chrystusie. Ile razy Bóg wzmocnił apostoła Pawła? Gdy tam czytamy w drugim liście do Koryntian o tych jego prześladowaniach, o tym, że był w głębokości morskiej, ile razy on był bity, biczowany, był kamienowany, ale Bóg jego wzmacniał. I on nie dał się zniechęcić, ale dopełnił tej swojej misji, na którą Bóg jego wysłał. On ogłosił Ewangelię. Widzimy, to był człowiek całkowicie oddany Bogu i on jest przykładem dla nas. Ja wiem, że ja nie mogę siebie porównać do apostoła Pawła, bo nie każdy otrzymał taki sam dar i taką wiarę, ale każdy ma wiarę i my mamy szansę i my mamy obiecane, że wejdziemy do nieba. Pan jest z nami. Musimy tylko zaufać Jemu całkowicie. A to, że przychodzą na nas różne pokusy, to jest cel Boży też, aby nas doprowadzić do doskonałości. Przeczytajmy sobie list Jakuba, pierwszy rozdział, od drugiego do czwartego wersetu. Poczytujcie sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie wiary waszej sprawia wytrwałość. Zobaczmy, wytrwałość. Przychodzi próba, coś, co się sprzeciwia nam, co walczy z nami, ale jeżeli pokonamy to doświadczenie, to wtedy staniemy się wytrwałymi. Wytrwałość zaś niech prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali, nienaganni, nie mający żadnych braków. Zwróćmy uwagę na te słowa, żebyście byli doskonali. Czy to jest możliwe? Jest możliwe, bo Słowo Boże tak nam mówi. Nienaganni? Tak, bo Słowo Boże nam tak mówi. Nie mający żadnych braków? Tak, bo Słowo Boże nam tak mówi. Przeczytajmy sobie na przykład z listu Piotra takie słowa, które nam mówią, co my możemy otrzymać, jakimi się możemy stać dzięki obietnicom Bożym. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział od trzeciego wersetu. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury.
Jest możliwe stać się uczestnikiem boskiej natury? Tak, bo Słowo Boże nam mówi, dzięki obietnicom Bożym, nie dzięki naszym własnym wysiłkom, że tam będziemy wykonywać jakieś rzeczy, takie umartwianie się, fizyczne rzeczy, które nigdy nie potrafią dać nam zwycięstwa nad grzechem. Ale jeżeli zaufamy obietnicom Bożym, to wtedy możemy zwyciężyć. Chwała Bogu za to. I dalej pisze, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. I właśnie dołóżcie wszelkich starań, uzupełniajcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością. Jeśli je bowiem posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynnymi i bezużytecznymi w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kto zaś ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Dlatego, bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić. Czyniąc to bowiem, nigdy się nie potkniecie. Czy to jest możliwe nigdy się nie potknąć? Słowo Boże nam mówi tak. Bo jeżeli <laughs> takimi się staniemy, jak tu przeczytaliśmy, to wtedy nigdy się nie potkniemy. To jest możliwe dzięki Bożej pomocy. Ja wiem, że my upadamy. Rzeczywistość wygląda inaczej, bo na przykład do zboru w Koryncie apostoł Paweł musiał wiele napisać, wiele napomnień poważnych. Musiał im powiedzieć, że są dziećmi, potrzebują jeszcze mleka, niedorośli. Ale wiecie, my mamy doróść. Ja wiem, że dziecko, gdy zacznie chodzić, to może upaść, bo jest dzieckiem, nie, ono jeszcze nie umie dobrze chodzić. Ale gdy ktoś już osiągnie ten wiek, przypuśćmy piętnastu czy szesnastu lat i zobaczymy go padającego i potykającego się, no to wiemy, że coś jest nie w porządku z tą osobą. Tak samo my, jeżeli podążamy za Panem i też zwyciężamy te różne doświadczenia i pokusy, to wtedy stajemy się mocnymi, wytrwalszymi i wtedy możemy też nie potykać się. Jeżeli to uczynicie, tak jak tu przeczytałem, nigdy się nie potkniecie. Chwała Bogu, że to jest możliwe. Musimy wierzyć Słowu Bożemu. Musimy tak się zachowywać jak Jozue i Kaleb, którzy wierzyli, że wejdą tam. Oni nie patrzyli na przeciwności. Oni wiedzieli, że Bóg jest silniejszy. Widzimy też Gedeon stanął w takiej sytuacji bez wyjścia, wydawało się. Zdobycie Jerycha. Ogromne mury, ale on uwierzył, że wejdą tam.
I widzimy, to się spełniło. Dlatego niechaj te słowa nam dodadzą otuchy, dodadzą wiary większej, żebyśmy wierzyli, że Pan spełni swoje obietnice. Czasem się wydaje, długo czekamy i nie widzimy spełnienia się obietnicy Bożej w naszym życiu. Ale chwała Bogu, że gdy wytrwamy, gdy właśnie jesteśmy takimi niechwiejącymi się jak trzcina, to wtedy na pewno to się spełni w naszym życiu. Chciałem jeszcze jeden werset przeczytać na koniec z listu Piotra, pierwszy rozdział od piątego do siódmego. A żeby wypróbowana wiara wasza stała się cenniejsza niż znikome złoto, w ogniu wypróbowane ku chwale i czci i sławie, gdy się objawi Jezus Chrystus. A przedtem pisze nam apostoł, że niechaj wam ten ogień nie będzie dziwny. Bóg próbował Izraela w Starym Testamencie na pustyni. Widzimy, oni niestety nie zdali egzaminu i nie weszli. Ale chwała Bogu, że my mamy inny przykład. Nie tych Izraelitów, którzy nie wierzyli i nie weszli, ale my mamy przykład tych, którzy weszli. Tak apostoł Paweł, który powiedział, dobry bój bojowałem, wiarę zachowałem i odłożona mi jest korona wiecznego życia, którą Bóg mnie obiecał i nie tylko mnie, ale wszystkim tym, którzy umiłowali sławne Jego przyjście. Chwała Bogu za to. Niechaj Bóg nam pomoże w tym wszystkim, żebyśmy doszli do tego celu. Amen.